Siemo, siemo, o tej że każdy by być może, jakby nie było, jest bardzo miło. Nie normalnie walimy to co mamy, nie tak normalnie. Na lewo to nie zgrzeba, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolnie, bo to jest jednak jak kawałek, od odmowa. Dwa łyki były dla filaty stylistyki. Rapijemy pod BWA, bo to jest artykuł 202, nie? Ej, w broń. Patrzę za pana, to normalnie sobie ja jak mi. Mówiłem mieszka mi Miki, że zjął korczykiem normalnie. Kiedyś był zakuty normalnie w kajdany, ale normalnie to się od mamy, że go rozkolić, teraz ty byli mieli, że go normalnie wypuścili. <laughs> Jakby nie było, będzie bardzo miło. Dobra, co powiesz? Ja nie wiem w razie klimacie, ty proszę, każdy coś powiedzieć może, nie? To tak, pani pochodzimy detalcie. dwa tygodnie, a potem pani opuszczę i się normalnie wezmę w kościele. <laughs> jak się normalnie <laughs> zamieni w waniele. <laughs> Dobra, pan teraz witamy w czekacie. Witamy w przekazie, chłopaki, nie róbcie draki. Pójście to normalnie na internet. Pająk spider Spiderman normalnie dalej rozrabia. Jakby nie było, będzie bardzo miło. Ktoś zadanie w zęby. To niech go nie boli, bo jest nowy solid.